Cześć! W tym odcinku zaprezentuję Wam moje ciekawe, wielofunkcyjne szczypce dla elektryka, które służą do obróbki kabli i przewodów. Szczypce te mimo małych rozmiarów, bo ich długość to zaledwie sto sześćdziesiąt milimetrów, dobrze leżą w dłoni i bez problemu schowamy je w kieszeni spodni monterskich. Otwierają się one z lekkim oporem i nie ma żadnych luzów na połączeniu. Waga tej odmiany, którą ja prezentuję, to sto czterdzieści trzy gramy, a rękojeści w tym przypadku mają nasadki wielokomponentowe i są trwale osadzone. To znaczy, że podczas pracy nie zsuwają się, nie odkształcają. Szczypce dobrze radzą sobie z chwytaniem na przykład przewodów w trudno dostępnym miejscu. I tutaj dla przykładu pokażę Wam pracę przy styczniku. W przypadku wielu styczników mamy taki problem, że zacisk, do którego umieszczany jest, em, przewód zasilający daną cewkę, jest dość głęboko położony. Przy pomocy takich szczypiec możemy bez problemu dotrzeć do takiego miejsca. Tutaj jest odpowiedni taki profil, który umożliwia nam chwytanie danego przewodu bez obaw, że uszkodzimy izolację. Jedną dłonią umieszczę dany przewód, a drugą dokręcę sobie zacisk. Powierzchnia chwytająca jest tutaj ząbkowana, zarówno tutaj, jak i tutaj. Dodatkowo tutaj właśnie w tym miejscu mamy powierzchnię neutralną, gło-, gładką, do chwytania na przykład przewodu. Jest oczywiście również możliwość gięcia przewodu typu drut. I tutaj posłużę się takim oto kablem. Na początek ściągnę kawałek izolacji, a następnie mogę uformować sobie na przykład pętelkę. Nieco dalej, czyli tutaj w tym miejscu, znajdują się profile do ściągania izolacji. Pierwszy profil jest dla przewodu o przekroju zero przecinek pięć do zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadratowego. Drugi profil jest dla przewodu o przekroju dwa i pół milimetra kwadratowego i trzeci dla półtora milimetra kwadratowego. Jak to działa, to za chwileczkę Wam pokażę. Następnie szczypcami tymi przetniemy drut średnio twardy o średnicy dwa i pół milimetra kwadratowego oraz twardy o średnicy jeden przecinek sześć milimetra. Trwałość tego ostrza To około sześćdziesiąt H R C. Tutaj przecinam akurat przewód półtora milimetra kwadratowego, tutaj mam dwa i pół milimetra. Zarówno jeden, jak i drugi nie stanowi żadnego problemu przy cięciu. Dodatkowo producent dał nam możliwość zagniatania tulejek kablowych. Matryca do zaciskania znajduje się tutaj w tym miejscu. I teraz Wam pokażę, jak działa ściąganie izolacji i zaciskanie. Przygotowałem trzy przewody. Pierwszy to jest pięć razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadratowego. Czyli tak, na początek ściągnę izolację. Następnie wykorzystam odpowiednią tulejkę i przy pomocy tej matrycy zacisnę. Tak wygląda zaciśnięcie. Połączenie jest oczywiście pewne. Następnie wykorzystam przewód typu linka. Na początek odetnę końcówkę, ściągnę izolację. To jest półtora milimetra kwadratowego. I słuchajcie, za każdym razem, gdy ściągam izolację, nie uszkadzam poszczególnych żył danego przewodu. Tutaj mam półtora milimetra kwadratowego. Tak jak wcześniej, wykorzystuję odpowiedni profil. Zaciskam. Jest to profil trapezowy. Jak najba-, jak najbardziej również pewne połączenie. I tutaj kolejny przewód typu linka dwa i pół milimetra kwadratowego.
dwa i pół znajduje się tutaj. Dociskam. Połączenie również pewne. W tej odmianie szczypiec, którą ja prezentuję, jest również takie zabezpieczenie, uchwyt. To jest tutaj, to w, w tym miejscu. Ono służy do mocowania zabezpieczenia przed upadkiem. Dość często pracuję na mm, suwnicach i takie zabezpieczenie jest dobrym rozwiązaniem, jeżeli nie chcę, żeby moje narzędzie na przykład spadło w dół. Szczypce te występują w czterech odmianach. trzynaście zero jeden sto sześćdziesiąt to podstawowy model. Szczypce te są fosforanowane, czarne, a rękojeści z tworzywa sztucznego, powlekane. Waga to zaledwie sto dwanaście gram. Cena, jaką ja znalazłem, z wysyłką to około sto szesnaście złotych. Kolejny model to trzynaście zero dwa sto sześćdziesiąt, podobnie jak wcześniej, z tym, że tutaj rękojeści są z wielokomponentowymi nasadkami. Waga sto trzydzieści dziewięć gram, cena około sto dwadzieścia złotych. trzynaście zero pięć sto sześćdziesiąt różnią się tym, że są to szczypce chromowane. Cena około sto sześćdziesiąt złotych. trzynaście zero pięć sto sześćdziesiąt T to jest dokładnie ta odmiana, którą ja prezentuję. Cena około dwieście jedenaście złotych. Ceny zależą oczywiście od tego, gdzie kupujemy. Alternatywnym produktem może być firma Gedore, ponieważ minimalnie się różni od produktu, który prezentuję. Jest to temat na inny odcinek. Inną ciekawą alternatywą dla tego typu szczypiec może być na przykład produkt dedykowany dla elektroinstalatorów i może być to produkt od Knipexa, który ja posiadam. Jest to model trzynaście dziewięćdziesiąt sześć dwieście T albo szczypce nieco uboższe, uniwersalne, z ostro zakończonymi szczękami.
Knipex zero osiem dwadzieścia sześć sto czterdzieści pięć. Pierwsze, jak i drugie prezentowałem już jakiś czas wcześniej na moim kanale. W tym odcinku będzie to już wszystko. Dziękuję Ci za uwagę i wpadnij na kolejny film już niebawem. Dzięki, cześć.